A wiesz, my jesteśmy na strzała. Ej, wciul blisko jest.
Ale on też jest na strzała. Jeżeli wybuchnie od razu.
No, jeżeli wybuchnie. Wchodzę do budynku. Zamknięte. To znaczy... Widzę go! Jest za domkiem! Po drugiej stronie domku.
Dawaj.
A więc najpierw, przyjacielu, musiałbym się ciebie zapytać, jaki mamy plan na odcinek?
Nie wiem, to ty mi kazałeś tutaj przyjść, a nie ja ci.
I jesteś tu z własnej woli, to nie tak, że cię związałem i nie karmię cię od miesięcy, żebyś mógł nagrywać razem ze mną.
No właśnie.
Nie żebyś mógł, a raczej żebyś musiał. Więc... Misiaku, pysiaku.
Stary, nie pamiętam, jak to miasto się nazywało.
A, ty! Bo ja mam jeszcze rzeczy z poprzedniego serwera. O nie, stary, jestem przy...
Ja jestem przy Grodkach.
Jestem... Czym się zabić? Strzelę sobie w granatę.
No ale to...
I wtedy to wybuchnie wszystkie granaty w pobliżu. I odejdę z hukiem.
BK-18, ale bez amunicji.
Kuźwa, nie wybuchło. Trudno. Czy ja mam może amunicję do Colta? Tak, <laughs> wszystkie granaty wybuchły, wszystko się zniszczyło. Dobra. Czystki etniczne w Czeranusie.
Zwłoki.
A więc tak, zbieramy bronię, zbieramy amunicję na caps locku.
Które się mówiło? Hello brother, how are you today?
Stoi pociąg na stacji, na drugim peronie, za minutę odjedzie.
Please kill me, brother.
Już go nie dogonię, w tym pociągu jesteś ty. Machasz do mnie ręką, czuję, że zostałem sam ze swoją piosenką.
Tu, biłem się w dwóch.
Przyjacielu, i teraz razem.
Hej, czy ty wiesz, że ja się w tobie kocham?
Hej, czy ty wiesz, że ja się w tobie kocham?
Hej, czy ty wiesz, że to poważna rzecz?
Hej, czy ty wiesz, że to poważna rzecz?
Hej, czy ty wiesz, że zdjęcia twe oglądam?
Hej, czy ty wiesz, że zdjęcia twe oglądam?
Szkoda tylko, że nie zobaczę już cię.
Hej, szkoda, że już nie zobaczysz się.
Pięknie, przyjacielu. Ty, tłuczek do mięsa, ale będę tym tłukł. A, ludzi jemy surowych czy pieczonych?
Surowych, to to widział, żeby ludzi piec.
Na czwartym naboju to bym umarł. Ale że mu się zacięło, to dostał z siekiery. Ty, mam hełm balistyczny czarny. Kumpel! Wytwórz kościany nóż. No, to sam sobie. Typ! Typ! Hey, yo, what's up, bitch? Fuck you! On ma broń! Biję go!
Wywaliło mnie, bo niestabilne połączenie, więc...
Sklepałem go!
Cóż, chciałem mu też dać...
Wybuchnij go!
Jak kiedyś go uderzę. Dawno nie grałem dayz, musisz mi wybaczyć.
Patrz, co on robi.
Nie wchodź tam, przyjacielu, nie wchodź tam! Bo ty wybuchniesz też.
Bij go! <laughs> On żyje? Idziemy?
Chodź, idziemy na niego, dawaj! Raszujemy go, no co? Dawaj tu.
Tędy. A, ja tam człowieka wędzę. Bym zapomniał, co ja jeść będę.
Za chwilę wbiję kanister benzyny i zobaczymy, czy jesteś taki cwany. Myślał przyszłościowo.
Ej, fuck you, fuck you, you fucking bitch! Pobij mnie, ta, dawaj, lamusie! W CV pańska godność brak. <laughs>
Godność. Wiesz, ile ja dzieci na część... Pić mi się chce.
Pić ci się chce? A mi się sikać chce. Połączymy nasze niedogodności może, co?
Bijemy kobietę, jak prawdziwy czas. Kolejny.
Ma, ba, ba, uma, ma, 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 ma.
Kolejny biegnie.
Pa, pa, pa! Na glebę, gnoju, na glebę!
O, 308 przypadków. Ty się zamiast się śmiać, ty debilu, to mnie reanimuj, a nie.
Sam się zreanimuj.
Ale muszkika.
O, ty masz torbę.
Nie, nie, fiuta w dupie.
Z gwoździ. Ostatnia nadzieja to dach.
Nie, nic tam nie będzie.
Hello, how are you? I am under the.
Nie ma pod to...
O! Człowiek! Fucking... Fuck you!
You fucking...
Fuck you! Oh, it's you! You fucking fucking...
Fuck
Fucking... I hate you, you fucking... Fucking... You! Fuck you! Fuck you! Fuck you! Hey, I don't like you, fuck you, you fucking stupid fucking... Całe miasto mnie goni, bo przypadkiem biegłem przez bloki. Wiem, że chcesz, żeby wybuchło!
Nie zgubisz mnie, przyjacielu.
Co to było? Ty mi dałeś w ryj?
Ej, nie bij mnie!
O!
Aha, obydwoje zdechliśmy.
No bo...
No cóż, obydwoje zdechliśmy.
Ale masz teraz przesrane. Ale mocny jest ten nóż. Krowa. Idziemy ją wysadzić?
On to chyba bierze tego laptopa, nie? I nim rzuca po pokoju, a potem komputer mi nie działa, Łukasz, komputer mi nie działa. Łukasz się pyta, a co zrobisz? A nic, rzuciłem nim o ścianę. Stary, nie wziąłeś kompresora odrzutu do Mosina 91/30. To jest bardzo ważne, żeby wziąć kompresor. No to fajnie, koledzy, zrobisz, krzyknąłeś mnie.
Zamknij mordę.
Idziemy na niego, dawaj!
Tam chyba, nie?
No.
A wiesz, my jesteśmy na strzała. Ej, wciul blisko jest.
Ale on też jest na strzałach. Jeżeli wybuchnie od razu.
No, jeżeli wybuchnie. Wchodzę do budynku.
On miał dupę kurwa na tej broni. To był Skorpion prawdopodobnie.
Zamknięte. Znaczy... Widzę go! Jest za domkiem! Po drugiej stronie domku.
Dawaj.
Tak, tak, tak! Dobijaj go! Stary, pozwól, że udostępnię ci ekran.
Dobra, a tak to daj go jeszcze. Połóż się lepiej owoce.
Albo nie, zobaczysz na filmie. Gówniane to.
Stary, nowy Glock!
Zombie martwe.
Nie.
Z tłumikiem i latarką.
Nowy Glock.
Niestabilne połączenie.
To chyba znak, stary, w takim razie. To ja cię popilnuję, żebyś wyszedł spokojnie.
Mówisz? I co, to tyle?
No.
A pożegnasz się ładnie na koniec z innymi?
Stary, ja chcę Tak.
No, to pożegnaj się.
Żegnam. Tysiów kolorowych moich.
Żegnasz? O, bardzo dobrze. Żegnasz naszych wiernych fanów.
Stary, musisz mi ten filmik wysłać, nie?